Cześć widzowie, z tej strony Recezio i zastosujemy sobie skiety, czyli skarpetki z Pepco dla mężczyzn. Oczywiście mówię, że materiał ten nie jest sponsorowany. Jedna para kosztuje 5 zł, czyli całość mamy w zestawie kosztuje 10 zł. I mamy skarpetki z bambusa. Zaraz zobaczymy, jaki tutaj mamy skład tych skarpetek. Czyli tak, 82% mamy tutaj wiskozy z bambusa, 17% polamidu i 1% elastanu, który daje nam taką jakby, no, można było powiedzieć, elastyczność tych skarpet. Skarpetki widać, że są dobrej jakości, bo mają 40% czy 40 stopni w praniu, czyli jest to fajne. No i tutaj mamy. No i myślę, że są fajne skarpety, bo to w zasadzie dokupiłem sobie kolejne 3 zestawy, czyli w sumie 6 par, w sumie mam <laughs> 10 par, przyznaję się, już chodziłem w 4 parach. Nawet mam jedne na sobie. O, proszę bardzo, witajcie w mojej garderobie, mam je na sobie i muszę wam powiedzieć, że tak. Raz, że są przewiewne, naprawdę. Dwa, że się noga nie poci w butach. Trzy, że nie śmierdzą i wytrzymują naprawdę sporo czasu. Nawet no do 4 dni, aczkolwiek no nie polecam po prostu nosić aż tyle czasu. Niektórzy to noszą nawet do tygodnia czasu <laughs> jedną parę, ale naprawdę muszę wam polecić. No i długie są, przede wszystkim są długie, nie uciskują nogi, naprawdę są fajne, widać, że takie no noga się czuje jakbyście mieli takie rajstopki. No ale wiecie, jest zima teraz obecnie, niby to są skarpety na lato, ale zimą też się przydaje, jeżeli macie ciepłe buty, to czemu nie? Oczywiście jestem w domowych tutaj laczkach, więc mogę te skarpety serdecznie polecić, bo bambus to jest bambus i naprawdę są dosyć, no jakby tak termicznie utrzymują właśnie to ciepełko na nogach. Więc serdecznie polecam. Jeżeli macie do mnie pytanie, napiszcie coś w komentarzu, zostawcie kciuka do góry i zasubskrybujcie kanał po więcej recenzji. Ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się, cześć!